W malowniczej wsi otoczonej zielonymi polami i kolorowymi kwiatami mieszkał niezwykły pies o imieniu Buddy. Buddy nie był zwykłym psem, miał wielkie serce i wyjątkowy talent do pomagania wszystkim zwierzętom, które znalazły się w tarapatach. Kiedy tylko ktoś potrzebował pomocy, Buddy był tam pierwszy, zawsze gotowy do działania. Pewnego dnia w wiosce wydarzyło się coś bardzo niepokojącego. Psia mama, opiekująca się trzema wesołymi szczeniętami, zauważyła, że jej dzieci zniknęły. Szczeniaki, choć jeszcze małe, były bardzo ciekawskie i wszędzie ich było pełno. Mama wielokrotnie ostrzegała je, aby nie wchodziły w gęste krzaki za domem, bo mogłyby się zgubić. Ale jak to bywa z maluchami, czasem zapominają o tym, co mówi mama. Gdy mama zdała sobie sprawę, że szczeniaków nigdzie nie ma, ogarnął ją strach. Wołała ich, szukała wszędzie, ale maluchy zniknęły. Zrozpaczona wezwała na pomoc Buddy'ego, bo wiedziała, że nikt inny nie poradzi sobie z takim zadaniem tak dobrze jak on. Buddy przybiegł natychmiast, gotowy do działania. Jego niezwykle wyczulony nos szybko wyłapał zapach szczeniąt, które pobiegły w kierunku krzaków. Bez wahania wskoczył między gęste gałęzie, węsząc i podążając za ich tropem. Wiedział, że nie ma czasu do stracenia. Podążając za zapachem, Buddy nagle poczuł coś jeszcze. Inny, znajomy zapach. To był Felek, stary kot, który nie miał najlepszej sławy wśród mieszkańców wsi. Felek lubił błąkać się po okolicy i opowiadać młodszym zwierzętom różne dziwne rzeczy, które często wprowadzały je w błąd. Buddy zrozumiał, że musi przyspieszyć, bo Felek na pewno nie mówił szczeniakom nic dobrego. Po chwili Buddy dotarł na małą polanę, gdzie zobaczył Felka otoczonego trzema małymi szczeniętami. Felek siedział wygodnie i opowiadał im różne głupoty. Nie musicie słuchać mamy, mówił cicho, ale przekonująco. Możecie wychodzić z domu, kiedy tylko chcecie, nie trzeba mówić mamie, dokąd idziecie. A nieznajomi? Przecież to świetna okazja do rozmowy, zawsze warto poznać kogoś nowego. Szczeniaki, choć słuchały Felka z ciekawością, zaczynały być niepewne. Coś im mówiło, że kot nie ma racji, ale były zbyt małe, by to zrozumieć. Wtedy właśnie między nimi a Felkiem pojawił się Buddy. Superpies stanął naprzeciw kota i powiedział stanowczo: Felek, to co mówisz, to nieprawda. Szczeniaki powinny słuchać swojej mamy, bo ona wie, co dla nich najlepsze. Nie wolno im oddalać się bez jej wiedzy, a tym bardziej rozmawiać z nieznajomymi. Felek, widząc odważnego Buddy'ego, szybko zrozumiał, że jego czas dobiegł końca. Mruknął coś pod nosem i zniknął w krzakach, pozostawiając szczeniaki same z Buddym. Buddy spojrzał na maluchy łagodnie i powiedział: Chodźcie, wasza mama martwi się o was. Musimy wrócić do domu. Szczeniaki, choć były zmęczone i trochę przestraszone, zrozumiały, że Buddy miał rację. Wesoło podskakując, podążyły za nim przez las, aż w końcu dotarły do swojej mamy. Gdy tylko ją zobaczyły, natychmiast wtuliły się w jej ciepłe futro.
A psia mama przytuliła je mocno, ciesząc się, że są całe i zdrowe. Mama podziękowała Buddy'emu z całego serca, a szczeniaki obiecały, że już zawsze będą słuchać jej rad. Wiedziały teraz, jak ważne jest, by nie oddalać się bez wiedzy mamy i nie rozmawiać z nieznajomymi. A Buddy? Buddy wrócił do swoich codziennych obowiązków, wiedząc, że gdziekolwiek w wiosce lub w lesie będzie ktoś w potrzebie, on zawsze tam będzie, gotowy do pomocy.